Witam Państwa po przerwie. Program Galaktyka Pomerania realizowany przez Telewizję Pomerania w Centrum Handlowo-Rozrywkowym Galaxy w Szczecinie. Proszę Państwa, naszym gościem już zapowiadanym przed przerwą jest pani Wanda Szewczyk z Kina Pionier. Witam serdecznie. Dawno nie miałyśmy okazji się widzieć. Chyba pomogę z włączeniem. Pani Wando, chyba pomogę z włączeniem mikrofonu. Proszę bardzo.
Dobry? Jest, dzień dobry.
Pani Wando, rozpoczniemy no, zawsze premiery w Pionierze na weekend.
Dla mnie dzisiaj to chyba wszystkie filmy są premierowe, ponieważ jak byłam dwa tygodnie temu, to tych części filmów w ogóle jeszcze u nas nie graliśmy. Więc w zasadzie powinnam opowiedzieć o wszystkich i również zachęcić nasze, naszych młodych widzów do przyjścia do naszego pionierka na listonosza Pata, Pat, imię Pat, który zwiedza wielki świat i tak,
Listonosz Pat, czyli ta bajka, którą do, do, dotychczas mieliśmy dostępną, teraz w wersji kinowej.
tak. Tak, wszystko, wszystko się zgadza, więc serdecznie zapraszam. Co, co gramy nadal od, jeszcze sprzed dwóch tygodni, czyli film ma dużą oglądalność i jest bardzo ciekawy. Widziałam, polecam, bardzo głęboki, dający wiele do przemyślenia dla każdego, bez względu na to, jakie ma podejście do życia, do tematu, do, do wiary, do historii, do wszystkiego, co się, co, co się w ogóle wiąże z naszą codziennością i życiem. Przepięknie, przepięknie pokazana historia o, o sile człowieczeństwa, o, o sile wartości ludzkich, o sile przyjaźni, nawet do tego stopnia, w, w warunkach takich bardzo ekstremalnych, kiedy, kiedy na włosku staje, zostaje życie ludzkie i tu są podejmowane błyskawicznie pewne decyzje, które dają możliwość przeżycia. Jednocześnie również jest to historia o człowieku, który w pewnym momencie swojego życia dowiaduje się czegoś o sobie. To, co mu się wydawało, że jego nigdy nie będzie dotyczyło, okazuje się, że to, jest, to było tak blisko niego. Jaka, jak on się zachowa w takiej, jak nam w ogóle trudno byłoby zachować się w takiej sytuacji, każdemu z nas, gdyby na niego, do niego dotarła pewna informacja, której się nigdy nie mógłby spodziewać. To jest, to jest film Gdy budzą się demony, reżyser, który reżyserował również Pola Śmierci, jak i Misję.
Na, bardzo serdecznie zapraszam, gdyż ten film gramy tylko do niedzieli włącznie. Będzie on prawdopodobnie za półtora, za dwa tygodnie, za półtora tygodnia powtarzany jeszcze raz, ale też w okresie tylko weekendowym. Ale jeśli ktoś wie, że zna swoje plany urlopowe, wakacyjne, propon-, proponuję, żeby skorzystał jeszcze teraz z, dzisiaj, z jutrzejszego dnia i z niedzieli, żeby móc ten film obejrzeć. Kogo, cóż, jakiś jeszcze film gramy, bardzo ciekawy, o dyktatorze mody, o tym, który, który, jak to mówią, że Chanel podarowała kobietom wolność, ale on dał kobietom siłę. Yves Saint Laurent, który stworzył, stworzył tą inną kobietę, który zadebiutował pierwszy, jak miał siedemnaście lat, jako bardzo młody chłopak, przyszedł z teczką swoich rysunków, no i podbił, podbił wielkich dyktatorów mody wtedy, między innymi Diora, u którego pracował, a po śmierci Diora objął jego, objął miejsce dyrektora w, w tym wielkim kombinacie mody. Życie jego było bardzo ciekawe i bardzo, bardzo takie trudne, gdyż inna orientacja <clears throat> seksualna i podejście, podejście właśnie do tego typu spraw stworzyła mu trochę wrogów w momencie, kiedy musiał pójść do wojska, ale potem jakoś potrafił się odbić. Znalazł przyjaciela, który okazał się jednocześnie jego menadżerem i który prowadził jego sprawy finansowe, a on się zajął tylko projektowaniem. Umarł na raka mózgu w momencie, kiedy miał siedemdziesiąt jeden lat, odszedł, odszedł w takim słusznym wieku, mógłby jeszcze żyć dalej. Co wprowadził innego? Wprowadził, zezwolił kobietom na noszenie wysokich butów, czyli kozaczków. Wprowadził marynarki tweedowe, to było coś takiego innego też w tym wszystkim i dał, pozwolił kobietom nosić smokingi, czyli w, w tym momencie, kiedy one walczyły o emancypację, ubrał je tak trochę, trochę po męsku, dając im właśnie też w tym siłę. No, myślę, że i dał nam tą siłę przetrwania. Jesteśmy, jesteśmy teraz, mamy wielką swobodę ubiorów, bo to pozostało i no, któraś kobieta nie, nie zerknie do katalogu mody, czy nie spojrzy na wystawę i nie ściągnie z niej czegoś dla siebie. Także to jest to, jest to właśnie to fajnego, to coś ciekawego, to, że otworzył kobietom oczy na, na świat mody i pokazał tą inność w tym wszystkim. Jaki jeszcze film? O krok do sławy, bardzo ciekawy. Bardzo ciekawy film. Jest to w zasadzie hołd, czy w zasadzie, czy jest to hołd dla bezimiennych. Wiadomo, że na wszystkich wielkich scenach, gdzie, gdzie są sławni artyści, są również i chórki, które śpiewają, które akompaniują. I są to dla nas, nawet patrząc teraz na, na festiwal w Opolu, który był, są to ludzie bezimienni. Oni gdzieś tam stoją z tyłu, mają przepiękne głosy, pięk-, przepiękne i bardzo trudne zadanie, bo, bo Piosenkarze na scenie się zmieniają, a oni zmieniają tylko nuty i muszą, muszą pozostać.
Ważne zadanie, prawda, również?
Reżyser tego filmu, O krok od sławy, dotarł właśnie do, do tych ludzi, którzy śpiewali w chórkach, którzy akompaniowali właśnie swoim głosem wielkim sławom. Są to już ludzie w tej chwili bardzo, bardzo dorośli. Nie każdemu udało się, udało się pozostać w tym biznesie, czy, czy pozostać, wspiąć się gdzieś wyżej po tych szczeblach tej kariery, ale reżyser nie, nie rozpatruje tego w ten sposób, mówiąc tylko o tym, że oni byli, czy podając, podając ich historię. Po prostu reżyser podaje historię ludzi i na przykładzie bohaterek odpowiada na pytanie, że kim trzeba być, żeby zostać artystą, względnie co trzeba mieć, żeby znaleźć się na, znaleźć się na szczycie. I okazuje się, że odpowiedź, która nam się nasuwa, która jest, wydaje się taka prosta, że wystarczy mieć talent, jest złą odpowiedzią. Ale myślę, że na resztę, na resztę tych pytań i czy w ogóle odpowiedzią na te pytania powinien być sam film, na który bardzo serdecznie zapraszam. I O krok od sławy to jest wspaniała opowieść, która zrzuca z nas jarzmo konieczności pięcia się do góry y, tylko po to, żeby, żeby być kimś ważnym. To nie tak i to nie na tym polega. Także y, myślę, że, że wszyscy ci, którzy, którzy poszukują, a wielu z nas na pewno poszukuje jakiegoś dojścia, pokazania się, czy, czy uważa, że tak, ale żeby, tak, ale że uważa, że, że siła jest tylko w momencie, kiedy, kiedy jest się kimś, nie jest to prawdą.
Zyskania sławy, splendoru, prawda? To,
Zapraszam na ten film, jest, jest bardzo budujący, jest bardzo, jest bardzo ciekawy. Zerknę sobie jeszcze no, następny, kolejny, kolejny bardzo ciekawy i ważny dla nas film, Jak ojciec i syn. Wielu, wielu reżyserów próbowało pokazać i zresztą wiele było publikacji w prasie i, i książek też na ten temat i yy, o tym, jak to zdarza się czasami, że dzieci zostają w szpitalu podmienione. Podobnie jest, podobnie jest i w tym filmie, kiedy dwie rodziny dowiadują się, gdy ich dzieci mają, chłopcy mają po sześć lat, że nie są to ich dzieci. Jedna rodzina bardzo wysoko uposażona, bardzo, bardzo żyjąca, bardzo dostatnio, druga taka normalna, normalna, średni, średni poziom. Ale nie to jest ważne. U reżysera nie jest, nie jest ważne to, że te dzieci zostały zamienione, tylko najważniejsze jest odczucie tych rodziców, ich postawa i teraz to, czy to, co my czym reprezentujemy samym sobą, to otrzymujemy w genach, czy właśnie dają nam rodzice, czy kwestia wychowania.
to jest kwestia wychowania. Mhm.
I to jest to najważniejsze pytanie i wokół tego reżyser właśnie rozwija całą, całą tą fabułę filmu i to jest dla niego nie sensacja, a właśnie to, ta, ta druga strona tego medalu, tak, która, która odpowiada, potrafi nam odpowiedzieć, czy próbuje nam odpowiedzieć na, na właśnie tak trudne pytanie.
Takie studium poznawcze, prawda? Mhm.
A jaki będzie finał, no to dowiemy się tego w kinie Pionier.
To już zapraszamy do kina.
Zerknę co jeszcze, bo, bo to jeszcze przecież nie wszystko. Demony były, nasz, nasz dyktator mody był. No i teraz został film Łowca. Film Łowca. Wspaniale pokazany, wspaniale znowu pokazana przyroda, całkiem inny klimat. Już mieliśmy przygody Małpki Saj, gdzie mieliśmy Puszczę Amazońską. Ostatnio graliśmy film Mandarynki, gdzie były, gdzie były, gdzie był Kaukaz pokazany, góry Kaukazu i, i tamtejsza przyroda. A teraz jest przyroda australijska. Pewne instytucja naukowa postanawia, dostaje informację, że żyją jeszcze tygrysy tasmańskie i postanawia wysłać jednego ze swoich naukowców właśnie śladami poszukiwania tego tygrysa tasmańskiego. Zaczęłam czytać na ten temat, okazuje się, że tygrys tasmański jako taki zginął już, wyginęły całkowicie w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. Były to torbacze, pomimo że był tygrysem, miał torbę, która otwierała się tylko tak jak, znaczy jak kangury, ale y, otwierała się tylko na czas, kiedy te maleństwa świeże, ten miod urodzony, było potrzebne mu wychowanie, była potrzebna mat-, potrzebna matka. W momencie, kiedy one się usamodzielniały, to ta torba się tak jakby zasklepia w, u tego tygrysa i jej nie ma. Co jest coś ciekawego w tym, u tego tygrysa z jego wyglądu, o to, że ma paski, ale tylko na zadzie i na swoim ogonie, natomiast reszta jest jedno, jednobarwna. Tym się wyróżniał, wyróżniał od wszystkich. Jeszcze jest bardzo ciekawa tutaj, to jest przyroda, to jest ta część filmu, ponieważ film ma takie obrazy, obraz przyrody i obraz jeszcze tego człowieka, łowcy, który jest typem samotnika i który, który musi się w, jakby w, scalić, musi wejść w środowisko, do którego dotarł, do wioski bardzo głęboko położonej w, w tej puszczy i tam musi z nimi żyć. Najpierw jest nieakceptowany, ale potem powolutku, długie godziny, jakie spędza w puszczy, próbując odszukać ślady tego tygrysa tasmańskiego, to powodują to, że zaczyna myśleć, rozmawiać sam z sobą i y, robić sobie taką burzę mózgu między innymi i pewne przemyślenia i staje się innym człowiekiem. A jaki będzie finał? Czy on naprawdę znajdzie, czy, czy te informacje były prawdziwe o tym, że tygrys tasmański jest i żyje, to tylko możemy zobaczyć, przychodząc na bardzo ciekawy film pod tytułem Łowca.
Domyślam się, że jeżeli chodzi o Australię, to tam przyroda będzie osobnym bohaterem, prawda?
Tak, jest to, jest to dodatkowy obraz, no mówię, tak jak mówiłam już, jak w przygodach Małpcy Saj, gdzie była, gdzie była Puszcza Amazońska, gdzie były przepięknie to pokazana i w Mandarynkach, gdzie był Kaukaz pokazany, więc mówię, tu jest dodatkowy jeszcze atut tego.
Filmu.
No nie pojedziemy tam zbyt szybko, <laughs> albo niektórzy wcale, Ale myślę, że, że właśnie zobaczyć chociażby w takim wymiarze i w ten sposób, bo obrazy są naprawdę wspaniałe. Tak jakbyśmy mogli, mogli dotknąć i zagłębiając się w fotel w kinie Pionier, sięgnąć ręką, czy być razem, być w Australii.
Być w Australii po prostu.
Mhm.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję pięknie pani Wando.
Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, naszym gościem była pani Wanda Szewczyk. Pięknie opowiadała o filmach, premierach na ten weekend w kinie Pionier. Ja zapraszam Państwa na krótką przerwę, tuż po niej nowi goście. Dziękuję bardzo. Dziękuję.